Życie nocne wiemy, że kojarzy się z tym, że pojawiają się używki, pojawiają się różne inne jakby e, krótkie przyjemności, których możesz zaznać, a później możesz mocno żałować. Mogę powiedzieć tylko, że trzeba bardzo szybko odpowiedzieć sobie na pytanie, jaką drogą chcesz iść. Czy chcesz dać się w ten wir i tak naprawdę no, zatracić się i później mocno tego żałować, czy jednak masz inne wartości i z przyjemnością odmawiać i jednak mimo wszystko z umiarem wypić te trzy driny, fajnie zagrać i wrócić do domu. A no niestety no jestem jakby na pewno świadkiem i dużo widziałem przez te dwadzieścia lat grania, że wiele osób ma ogromne problemy i to niestety się przekłada później na funkcjonowanie po takiej sobocie przez wiele dni w tygodniu, że są smutnymi ludźmi, nie? To jest życie nocne. Bierze jeńców i naprawdę przykro się czasem na to patrzy, ale niestety zbiera wiele ofiar.
Szukanie i znajdowanie to esencja S E O. O tym jest program Szukersi by SEOgroup.